Na samym początku przygotowań namaczam sobie grzyby. Następnie przygotowuję 70 g suchych drożdży, do których będę dodawać łyżeczkę cukru. Do drożdży dodaję pół kubka mleka. Całość mieszam, żeby aktywować drożdże. Przykryję ściereczką i odstawię na chwilę w ciepłe miejsce. W misce ląduje łyżeczka soli, kilo mąki, mąki pszennej, jedna śmietana, osiemnastka gęsta, 3 jajka i 250 g masła albo margaryny. Teraz do całości dodaję jeszcze moje drożdże, które już ładnie zaczęły sobie pracować. I całość wyrabiam w robocie mieszadłem do połączenia. Wyrobione ciasto odstawiam teraz do wyrośnięcia i przechodzę do przygotowywania farszu. Teraz kroję kiszoną kapustę drobno. Będę używać 2 kg po wyciśnięciu 800 g. Kroimy. Pokrojona kapusta jest w garku. Dodam tutaj troszeczkę wody i będę gotować ją do miękkości. A zaraz pokroję grzyby i będę je również gotować w osobnym rondelku. Teraz kroję grzyby. Pokrojone grzybki są już w rondelku, je również musimy zagotować. Teraz jeszcze wyrabiamy ciasto. Podsypałam sobie stolnicę mąką. Robione ciasto jeszcze chwileczkę zostawiam sobie i będę przygotowywać farsz. Biorę pierwszy kawałek ciasta i rozwałkowuję.
Nadzienie doprawiłam sobie solą i pieprzem do smaku. Teraz wykładam je na jedną część i zwijam. I przekładam paszteciki na blat.
20 minutes later.
Kulebiaki już są wyjęte z piekarnika. Można przed włożeniem posmarować je jeszcze białkiem z jajka, natomiast i tak są świetne. Jeżeli ktoś lubi, można jeszcze posypać je kminkiem. Wszystkim życzę smacznego i dziękuję za oglądanie.